Cześć kochani, tu Magda. Dzisiaj nadaję do Was znowu z mojego balkonu i przychodzę do Was standardowo z nowościami od Tekturkowo. Te tekturki są już w sklepie w sumie od ubiegłego tygodnia. Jest to seria tekturek dziecięcych. Seria, bo wzorów jest kilka, jeśli nie kilkanaście. A każdy zwierzak, którego chciałabym dziś zaprezentować, w sklepie występuje tak jakby w trzech formach. Mamy klasyczną tekturkę prostą. Tu mamy akurat hipopotama. Pan hipopotam może też występować jako mały shaker. Shaker taki, w którym ten element ozdobny styka się w którymś miejscu z właśnie tą formą do shakera. Mamy do każdej tekturki dołączony taki element, na który są dwa okręgi i dwa koła. To służy do tego, żeby oczywiście stworzyć sobie shakera o wybranej wysokości, czyli podklejamy i możemy dosypać cekiny oraz takiego ozdobnego kółeczka, kwiatuszka, który idealnie pasuje do wykończenia na wierzch. Tak, czyli w momencie tworzenia tego shakera tutaj może stanowić generalnie takie wykończenie tego elementu. Czyli to jest jakby zestaw do małego shakera. Znaczy do tego shakera, gdzie element styka się z shakerowym kółkiem. I trzecia forma tych tekturek to jest taki shaker, gdzie zwierzak jest wpisany w okrąg. Tak, i tu pod spodem można sobie stworzyć dekorację z cekinami. I tak samo jest do niej, do tego elementu wpisanego w okrąg są dodane dwa koła. Właściwie to są dwa okręgi i dwa koła, które służą do stworzenia shakera oraz takie ozdobne kółeczko, które możemy położyć na wierzch i nie tylko. Właściwie co nam tam przyjdzie do głowy, możemy wykorzystać je w inny sposób. Zaraz Wam zresztą pokażę. Ja sobie już część tych elementów wykorzystałam na próbę. Tu mamy misia, właściwie jego głowę. Bardzo uroczy miś. Tu mamy do tego mały shaker.
I tu sobie już troszkę pokolorowałam. Ogólnie rzecz biorąc, tekturki są w sklepie opisane jako tekturki do kolorowania. W związku z czym, jako że nie mam w domu stałych użytkowników kredek, musiałam zakupić sprzęt, <laughs> więc te tekturki chwilę czekały na swoją premierę na moim kanale, żeby się nimi zająć tak jak należy, zgodnie z opisem. Więc tutaj sobie tekturkę pokolorowałam i nakleiłam na kółeczko, kółeczko z Godboxu, bo wykorzystam na pewno do jakiejś chłopięcej pracy. I również sobie właśnie stworzyłam kółeczko. Kółeczko jest podniesione na jednym z tych dużych kółek z tektury. I ten miś również jest podniesiony tylko na jednej tekturce, nie na dwóch. Dlatego jest dość płaski. Nie wiem jeszcze, jaką pracę wykonam, dlatego zostawiłam to w takiej formie. Gdyby była to kartka do koperty, to zostawię ją tak płasko, ale równie dobrze można ją wykończyć w ten sposób. Daje to efekt takiego mocnego 3D, bo ta tekturka wierzchnia jest jeszcze podniesiona, więc ten miś byłby taki gdzieś tam zerkający w środku z tego okienka. Ale patrzyłam również, że gdyby zostawić tak, też jest całkiem spoko. Można przykleić tylko kółko tu na wierzchu, żeby trochę odrobić ten. Albo ogólnie rzecz biorąc, na przykład w ten sposób wykonać pracę, też wygląda bardzo ciekawie. I wtedy na przykład pomalować tutaj również ten falbankowy rancik. Także tak wygląda ten shaker wpisany w okrąg. Ze zwierzaków mamy też uroczego kota. Myślę, że na kartki dla małych, pewnie bardziej dziewczynek niż chłopców, ale nada się idealnie. Więc mamy kotka. Mamy kotka stykającego się dupką <laughs> z shakerem. Tak. Trochę na shakera nie patrzy. I mamy kotka wpisanego w okrąg również. Mówię, każda taka tekturka składa się jakby z tych trzech elementów. Tak? Tak. Tu mamy jeszcze żyrawkę. Żyrawkę również sobie pokolorowałam, wykorzystując zwykłe kredki, takie ołówkowe jakieś kupiłam Colorino zwykłe w osiedlowym sklepie. Te są takie miękkie, więc w sumie fajnie suną. Nie jestem specjalistką od kolorowania, nigdy tego nie robiłam. Zresztą tekturki w swoich pracach preferuję raczej takie surowe. Bardzo lubię surowe, takie drewniane, że tak powiem, bez takiego... Bardzo rzadko embosuję.
Czasami pokrywam tekturki glossy albo enamelem z Rangera, który zresztą bardzo lubię. Ale tak, tutaj skusiłam się zgodnie z receptą na te tekturki, na pokolorowanie. I właściwie jeśli chodzi o dziecięce prace, to uważam, że ten efekt jest super, bo jednak no, wygląda fajnie wygląda i tak do tych kolorowych dziecięcych prac myślę, że się nada doskonale. Mamy tutaj żyrafkę. Żyrafka w tej samej wielkości na tym shakerze, znaczy obok shakera. I urocza żyrafka wpisana w okrąg. Również jako samodzielna tekturka sprawdzi się doskonale, wcale nie jest powiedziane, że musimy robić z niej shakera. Może być po prostu elementem ozdobnym kartki sama w sobie, albo na przykład właśnie z dodaną ramką na zewnątrz, albo od środka, gdyby była, to też wtedy będzie widać doskonale tą właśnie zewnętrzną część. I tu się stworzy taka obramówka. W ten sposób na przykład też wygląda fajnie. A jeśli podłożymy tu papier, to też już mamy taki, jest na tyle płaskie, ale gdzieś tam te na przykład cekiny, jedna warstwa świetnie będzie wyglądać jako shaker. W tą stronę również. Kolejny zwierzak, jaki chciałam przedstawić, to lis. Uroczy lisek chitrusek. Liska pokolorowałam sobie, przepraszam, pokolorowałam sobie markerem. Mam takie markery też wcale nie specjalistyczne, kupione w Tigerze, ale o tyle fajne, że mają tą jedną cienką końcówkę. I tak z doświadczenia tutaj, jak próbowałam sobie malować tekturki, bo jak mówię, nie jestem specjalistką, nigdy tego nie robię. Bardzo fajne jest to, że jest ten grawer, który sprawia, że tak jakby ten tusz rozlewa się w tych miejscach, w których powinien. I bo wiadomo, jak się ktoś postara i nie jest zbyt dokładny, no to może przejechać przez granicę tej tekturki, ale ogólnie rzecz biorąc, jak się właśnie trochę do tego przyłożymy i mamy, no przede wszystkim ta cienka końcówka tutaj bardzo dużo robi. Tu mamy na przykład dinozaura. I jak sobie tą cienką końcówką, dosłownie warto też sprawdzić, tak właściwie, jeśli na przykład korzystamy z markerów flamastrów. Mówię, ja się na tym nie znam i to jest tylko tak, że to, co miałam, znalazłam w domu, to wykorzystałam. Warto sobie sprawdzić, jak zachowuje się ten tusz na tekturce. Widać, że on się dość mocno rozlewa, więc trzeba zachować troszeczkę tak ostrożności i wtedy można fajnie sobie, delikatnie dotykając, o proszę bardzo, i świetnie, i ten rand ogranicza tusz, żeby się nie rozlewał za bardzo dalej. Tylko mówię, jak się ktoś postara bardzo, to na pewno mu się uda.
Ale w ten sposób możemy sobie fajnie kolorować właśnie markerami. No i ten efekt jest taki mocny. One po prostu kryją, no, dają dużo koloru. No z kredką jest troszeczkę inaczej. Kredka to zależnie od tego, jak dociśniemy, daje albo tylko cień. Ta jest akurat taka tempa, sucha. Albo mocniej trochę koloru. Jak ktoś umie cieniować, to może sobie to fajnie zrobić. Także tak, mamy tu jeszcze dinozaura. Dinozaur będzie zielony celowo, więc wszystko się zgadza. Mamy dinozaura wpisanego w okrąg, który świetnie się prezentuje sam również. I mamy dinozaura, który z szyją się styka z kołem shakerowym. To był dinozaur. Mamy jeszcze żyrawkę. Tutaj żyrawka wpisana w okrąg. I żyrawka, którą już się trochę bardziej zajęłam, bo będzie mi służyć do następnego projektu. Także już zrobiłam sobie z niej gotowego shakera. W tym shakerze umieściłam jedyneczkę. Wykorzystałam folię z Godboxa, bo z niej zawsze korzystam przy tworzeniu shakerów. I w sumie serwetkę z Godboxa. Dla tych, co używają, jest taka fajna informacja. Pasuje doskonale wymiarem do <laughs> podklejenia. I te małe serwetki, nie wiem, mam 5, 5,5, chyba 5,5, są idealne, żeby tutaj sobie, znaczy ja przycięłam z jednej strony, ale dlatego, że zrobiłam przylegające do jednego boku, one tak minimalnie tworzą taki kolorowy rancik naokoło tego kółeczka fajny. I tu sobie również pokolorowałam moją żyrawkę i pokolorowałam ją cienkopisem, który też właśnie się tak fajnie rozlewa i sprawia, że to kolorowanie jest całkiem przyjemne, nawet jak ktoś nie umie i nie lubi. Tą zrobiłam z jednej warstwy tego kółeczka dodawanego. I tu jest ta jedna warstwa od żyrawki, od, Boże, to nie żyrawka, od zebry. <laughs> I wiecie, studiowałam biologię, nie? Trochę wstyd. <laughs> Na pewno wcześniej też powiedziałam, że to żyrawka. Dlatego, że żyrawka bardzo mnie chyba najbardziej mi się podoba z tej całej serii żyrawka i to dlatego. Ale tak, to jest pani zebra. <laughs> Pani zebra będzie elementem kartki na roczek.
I już została przeze mnie przygotowana do tego. Ogólnie rzecz biorąc, to właśnie z tego wykorzystanego okręgu zostało mi to kółko w środku, które wykorzystałam do podklejenia od razu tej zebry, żeby był równy poziom i żeby była na płasko do kartki dolegała. Tak, czyli w momencie tworzenia takiego niższego shakera, bo kartka będzie do koperty, no zostało mi kółeczko dodatkowe, które można sobie potem inaczej wykorzystać. I ta pani zebra to ma oczywiście, a nie wiem, czy już pokazywałam, może tak. Zebra samodzielna i zebra w kółeczku. Muszę się teraz pilnować. Następny jest co? Następny jest konik. Konika też już sobie pokolorowałam. Chciałam sprawdzić, o właśnie, tu robiłam testy, jak się zachowują markery. I tego konika potraktowałam markerami takimi metalicznymi. Ja mam je chyba z Actiona. Generalnie te takie rzeczy to kupuję na zasadzie, żeby były na wszelki wypadek w domu. I tu akurat się udało. Pewnie tego nie widać, ale ten konik jest pokryty białym markerem o tym. I na żywo daje super efekt, bo jest taki delikatny, pokryty tą bielą, zmatowiony. Widać, że coś było robione, ale nie ma takiego jakiegoś spektakularnego efektu, ale on jest wybielony. Tu tułów i głowa są wybielone. A grzywa i ogon były pomalowane takim markerem też z Actiona. To jest do glas, do szkła. Gdzieś tam przypadkiem mi się znalazł w moim warsztaciku. I do tego konika oczywiście jest komplet, czyli stykający się z okręgiem i wpisany w okrąg. Jest konik. I jest jeszcze jedna rzecz. To też konik, tylko magiczny, z jednym rogiem. Taki uroczy jednorożec, też jest śliczny, grawerowany, z fajnym rogiem. Tu jest troszkę takie elementy są jakby, no można się troszeczkę wzbić na wyżyny kreatywności w kolorowaniu tych elementów, ale jest bardzo przyjemny, bardzo fajny, też mi się podoba. I jest taki stojący na okręgu Do kompletu i wpisany. No piękny jest do dziecięcych prac urodzinowych dla dziewczynek. Super sprawa. Tak prezentuje się cała seria i wszystkie zwierzaki w tekturkowym zoo, które są aktualnie dostępne w sklepie Tekturkowo. Do zakupów Was serdecznie zapraszam, oczywiście. Co by szefowa Tekturkowa miała co robić i za bardzo się nie nudziła w wakacyjnym czasie. Zapraszam Was do dzielenia się swoimi inspiracjami w Tekturkowie. Aha, jeszcze jedna rzecz w sumie do dziecięcych prac. Takie małe coś. Czemu do dziecięcych? Tak naprawdę to jest opisane jako do wykończenia tagów, żeby obrobić ładnie dziurki tagowe. A ja myślę, że tutaj te, zwłaszcza te kwiatki i gwiazdki tak przewiązane wstążeczką, to po prostu jest idealne do dziecięcych prac, wykończenie. Taki fajny element, który nawet do tych shakerów będzie fajnie pasował i do tych zwierzęcych nowości w Tekturkowie. I to tyle na dzisiaj. Żegnam się z Wami. Zajrzyjcie do sklepu. Właściwie teraz nowości nie jestem już na bieżąco, bo zwierzaki czekały tydzień na to, aż zakupię kredki. <laughs> Ale są jednymi z najświeższych produktów, jakie <laughs> znajdziecie w sklepie. A tam możecie się zapoznać. Jest również teraz ostatni wrzut, to seria znaków Zodiaku wraz z opisami, która też myślę, że doskonale sprawdzi się do na przykład do metryczek, które osobiście uwielbiam. W ogóle bardzo lubię dziecięce prace, więc kolekcja jak dla mnie stworzone. Pozdrawiam Was, trzymajcie się zdrowo, pa!